No,
Czy się realizuje w ogóle tak?
no mnie się bardzo podobało to, co tutaj Janusz powiedział, że właśnie, no, że nie mam wyjścia, nie? Nie, ja, no ja, ja muszę być. No, tylko kwestia jest tego, czy ja to akceptuję, czy ja to nie akceptuję. A zmienić się, no, nie chce mi się. Nie, nie chce mi się zmieniać. Po prostu mi się nie chce. Bo to wymaga wysiłku, energii. No, no tak jak, tak jak dzisiaj. No, ja, ja lubię chociaż raz do roku pojechać na te grzyby, żeby nikt mi tam nie mówił, o, byliśmy na grzybach, to ja, ja też byłem, no i co? <laughs> I byłem i już. I właśnie sobie posiedziałem, pochodziłem, nie to, że tam uj, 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 tak jak te dziki tam po prostu chodzą i, i, i zasuwają, no nie, po prostu to sobie pochodziłem po lesie, później usiadłem tam na drodze, mówię, jak będziecie wracać, to mnie zabierzcie, bo ja nie idę tam do samochodu, tam parę kilometrów dalej, nie? I tak. No i to mi się podoba, nie? A e, no oczywiście, no tak jak dzisiaj, no ja po prostu jestem kłębkiem nerwów, nie? Skończył mi się ten tabeks, nie mam, nie mam już y, jakiegoś tego uspokajacza, y, czyli tej namiastki nikotyny i kolega mi taki, co trzydzieści dwa lata nie pali, doradził właśnie to, to mówi, bo ty często z tym obrazem Jezu, ufam Tobie, to jak wciągasz powietrze, to Jezu, a jak wypuszczasz, to mów ufam Tobie, nie? Ja tak, tak trzy razy trzeba zrobić i tak zrobiłem i rzeczywiście tę tą silną obsesję omijam, no nie? Nie wiem, czy to do alkoholu y, pomaga, ale mnie pomogło do, do tych papierosów. No po prostu szukam, no nie? Nie, nie chcę już jak zwykły ten łajza po prostu się ro, rozłożyć i powiedzieć, no musiałem, bo ja, bo ja musiałem zapalić, tak? Czy tam, tak jak kiedyś, ja muszę pić, no nie? Gówno, nic nie muszę, tylko po prostu chcę i, i mam w dupie wszystko, nie? I, i wszystkich. <clears throat> No i ten.
I, wróc-, i, i, no i wracając do tego, czy ja jestem, um,
Taki, jakby chciałbym być.
jakim chciałbym być. Ja na pewno chciałbym być szczuplejszy, nie? Chciałbym być e, e, co, młodszy, no nie? Słuchajcie, no i, no i to, i to nie, ja bym, ja bym, ja bym chciał być takim, jakim jak po prostu byłem w latach, yy, czy to siedem, siedem, nie no, w osiemdziesiątym, w osiemdziesiątym, no już, no, no podobało mi się to jeszcze, bo to ten tip-top, wieczorem się dopiero piło, yy, rano się tam wracało, tam yy, ludzie do pracy, a my do domu.
Dużo pieniędzy.
I yy, no i to, to jedynie taki okres, co po prostu wspominam, co, co wieczór to była jakaś zdobycz, nie, że mieliśmy takie hasło, nigdy się nie powtarzaj, nie? Że co noc inna partnerka i to oczywiście kosztowało później e, <laughs> wizytami u, u lekarzy specjalistów, e, ale niestety no, trzeba było trzymać pion, nie? I ten. E, no ale to się nie wróci. Ja już, ja już nie będę młody, nie, nie mam, ja, ja nawet palić nie mogę. To nie to, że ja nie palę, bo, bo to do, dlatego, bo, ja, bo to, e, bo to teraz taka moda, bo to nie, ja po prostu zapalam i mnie dusi, mnie, mnie po prostu dusi. Tu mnie normalnie tak mnie dusi, że, że nie mogę palić. No to, a, a palić się chce, nie? No to lepiej jest w ogóle nie palić i to przetrzymać niż to ten. No i, no i to samo jest z piciem. Ja osiągnąłem te bramy piekieł dla alkoholika. Ja po prostu wiem, że jak się napiję, to będzie jeszcze gorzej. Nie? Po prostu wyjdę tutaj na ulicę i, no i zacznę płakać po prostu. Nie? Bo, bo teraz to jakoś je, jako tako żyję, nie? Jako tako mam, mam takie momenty radości. Um, Nie wiem, czy to jest to, że tam, że, że ja sponsoruję, że tam pomagam innym. Nie wiem, nie wiem, jaki to ma wpływ.
Może jakiś ma, ja, ja tego nie widzę, ale widzę takie, takie inne rzeczy, że właśnie, że, że, że potrafię usiąść na ławce i się cieszyć, nie? Że sobie siedzę. Nie? Potrafię mieć radość, że ja tutaj mogę przyjść, że, że mam gdzie, gdzie przyjść, nie? Nie wiem, jak się czują ci ludzie, co chodzą do tych domów seniorów na te szachy i tak dalej. Ja wam powiem szczerze, no ja nawet, ja nie byłem sam w kawiarni chyba z dziesięć, kilkanaście lat. Żeby tak usiąść na przykład i coś łowić, wyrywać, nie? Wyrwać jakąś panienkę, bo wiem, że to bez sensu, bo ja mam całą partnerkę, nie zajmuję się jakimiś tam romansami czy tam jakimiś zabawami, bo to jest ta wymarzona, którą chciałem właśnie, taką, taką chciałem, no i taką mam. To, to jak ja mogę teraz szukać inaczej, nie? No to po co ja wejdę do tej kawiarni, nie? Tylko po to, żeby wydać pieniądze, których nie mam tak naprawdę. Mam pięćset złotych emerytury i, no i gdyby nie ten świat dookoła, to ja bym z głodu zdechnął, bo sam czynsz kosztuje mojego y, mieszkania, to jest pięćset złotych, czterysta dziewięćdziesiąt siedem. E, także e, wydaje mi się, że to jest to, jest to, to jest to przestawienie się z tego, z tego właśnie latania i ja, ja nie wiem, jak się będę teraz czuł w piątek na tej, na tej imprezie, nie? Ale ja, ja, ja już podejrzewam, ja tylko będę czekał na występ tej, tej gwiazdy wieczoru, nie? Przywitam się z właścicielem, złożę mu gratulacje i, i po prostu pojedziemy do domu, nie? Bo to, po prostu to nie mój klimat, nie mój świat. Ja, ja nawet tańczyć nie mogę, bo mi się te, te kolano tam pieprzy i tak dalej. No. Także, no, ale właściwie kapitalne pytanie. Ja tak naprawdę rzeczywiście nie wiem, jaki ja bym chciał być, nie? Chyba chciałbym być młodszy, nie? Chciałbym, ale to już wszystko się nie wróci, czyli te marzenia są nierealne po prostu. Nie? Ja ani nie będę miał odporności na alkohol, ani na papierosy, to koniec, to już się skończyło. Młodość to teraz jest kwestia zaakceptowania tego, co niesie mi życie. Nie? Czyli mam sześćdziesiąt pięć lat i albo hospicjum, albo dom starców, albo będę żył sobie u siebie w swoim domu i, i ten. I, no i, i tak, ja wam powiem, ja ostatnio czytałem z jednym podopiecznych, mieliśmy czytanie, a on mówi, Wiesiek, a po co ja to robię, nie? Jak mnie już się tak, na, mnie już się tak naprawdę nie chce żyć, nie?
I ja mówię, ty, ja to samo mam. Nie? Ale to jest, to jest właśnie kwintesencja tej wielkiej księgi, bo że naszym problemem nie był alkohol, tylko brak siły do życia. Moim problemem nie jest to, jak ja się napiję wódki. Nie? Moim problemem jest życie na trzeźwo. Nie? Ja nie jestem w stanie pomóc komuś, kto chce pić, tylko mogę pomóc tylko tej osobie, która chce, pragnie przestać pić. Nie? I, i to jest, i, i to są takie podstawowe rzeczy, które tak naprawdę mnie zdziwiły po tam po trzydziestu paru latach, że to, że to wszystko jest takie proste i, i brakuje mi tego zrozumienia. Nie? Ale wiem, że jest rozwiązanie, że są ludzie, którzy chodzą i tam pieją i piszą, że są szczęśliwi. No ale ja mam sponsora, który nie pije trzydzieści dwa lata. Drugi nie pije czterdzieści cztery lata. I słuchajcie, i to ten, co, co nie pije czterdzieści cztery lata, to on założył grupę depresantów w Polsce. Dlaczego? Dlaczego? Bo ja założyłem grupę depresantów audio-wideo, ponieważ sam dostawałem depresji, nie? No. I wierzcie mi, ani na Billu, ani na moich dwóch sponsorach ja, ja nie mam czegoś takiego, żebym powiedział, o, ja bym chciał żyć tak jak on. Nie. Niestety. I nie mam tu wa żadnego wzorca, żadnego. Nikt nie jest w stanie mi zaimponować swoim życiem. Żebym powiedział, zamieniam się z tobą, ale na wszystko, nie? Czyli to, co masz fajne i to, co ja bym w życiu tego nie zrobił, nie? To o naprawdę trochę ludzi znam, nie? I nikomu, wierzcie mi, jak Boga kocham, nie zazdroszczę. Nikomu. Nikomu. Bo każdy płaci swoją cenę. Jedno jest, tu jest fajnie, ale tu jest kurwa masakra. No nie? Nie ma czegoś takiego, żeby było tylko fajnie. Ja myślałem, że to zrobię ten program, nie będę pił parę lat i będzie wszystko fajnie. E. A tu niestety, jak to mówił yy, klasyk, są plusy i minusy. I, i o to chodzi, żeby te plusy nie przysłoniły wam tych minusów. Jedziecie do obcego kraju o innym systemie walutowym. I to jest o to chodzi. Dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo.